Dla wszystkich, którzy zmagają się z tą okropną chorobą zwaną depresją. W głowie burza, a w sercu wciąż ogień, choć upadam, to próbuję wstać z powrotem, ciemność w oczach, ale walczę codziennie o promień, nie dam się, choć życie wali mnie młotem. Budzik dzwoni, ja nie mam siły wstać. Każdy dzień to koszmar, chciałbym go przespać. W lustrze twarz, której nie chcę znać, ale w głębi głos, dasz radę grać. Leki na stole, obok zimna kawa, w głowie tysiące myśli i każda jak lawa. Świat mi mówi biegnij, ja stoję w miejscu, ale wciąż chcę się wyrwać z więzienia w moim sercu. Depresja jest jak cień, za mną krok w krok, ale wierzę, że kiedyś przejdę przez ten mrok. Nie chcę już tonąć, chcę złapać tlen, bo pod tym niebem mam prawo żyć jak chcę. W głowie wciąż burza, a w sercu wciąż ogień, choć upadam, to próbuję wstać z powrotem, ciemność w oczach, ale walczę codziennie o promień, nie dam się, choć życie wali mnie młotem. Nie ma łatwych dróg, każdy ma swój krzyż, w bólu rodzi się siła, wiesz jak jest, choć czasem myślę, że nie mam już nic, to w środku płonie iskra, co każe mi żyć. W bólu rodzi się siła, wiesz jak jest, choć czasem myślę, że nie mam już nic, w środku płonie iskra, co każe mi żyć. Depresja jest jak cień, za mną krok w krok, ale wierzę, że kiedyś przejdę przez ten mrok. Nie chcę już tonąć, chcę złapać tlen, bo pod tym niebem mam prawo żyć jak chcę. W głowie burza, a w sercu wciąż ogień, choć upadam, to próbuję wstać z powrotem, ciemność w oczach, ale walczę codziennie o promień, nie dam się, choć życie wali mnie młotem. Leki na stole obok, zimna kawa, w głowie tysiące myśli i każda jak lawa. Świat mi mówi biegnij, ja stoję w miejscu, ale wciąż chcę się wyrwać z więzienia w moim sercu. Depresja jest jak cień, za mną krok w krok, ale wierzę, że kiedyś przejdę przez ten mrok. Nie ma łatwych dróg, każdy ma swój krzyż, w bólu rodzi się siła, wiesz jak jest i choć czasem myślę, że nie mam już nic, to w środku płonie iskra, co każe mi żyć.